Centrum Kultury Muza w Lubinie poleca spektakl dla najmłodszych widzów w ramach Małej Jesieni Teatralnej. W niedzielę szóstego października o godzinie dwunastej Teatr Lalki aktora z Wałbrzycha przedstawi Czerwonego Kapturka, podróż małej i zbuntowanej dziewczynki przez czarodziejski las. Inscenizacja w konwencji kabaretu, zabawne gagi i interakcja z widownią stanowią niewątpliwą atrakcję tego spektaklu. Zapraszamy. Szczegóły na w w w kropka c k muza kropka e u. Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.
Zwiększy się częstotliwość odbioru odpadów w Lubinie. Taką decyzję podjęli miejscy radni na wniosek Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Nowy harmonogram obowiązywać będzie od października i nie wpłynie na wysokość opłaty śmieciowej.
Zmiany dotyczą zarówno domków jednorodzinnych, jak i bloków wielorodzinnych, a także przedsiębiorstw i różnych instytucji zajmujących tak zwane nieruchomości niezamieszkałe. Częstotliwość odbioru odpadów zwiększy się w większości przypadków dwukrotnie, a nawet czterokrotnie.
Zostały zwiększone częstotliwości odbioru odpadów zmieszanych z budownictwa jednorodzinnego z dwutygodniowego na jednotygodniowe, odpadów wielkogabarytowych w zabudowie wielo-, mieszkaniowej z dwutygodniowego na cotygodniowe. Ponadto została zwiększona częstotliwość odbioru odpadów z nieruchomości niezamieszkałych zmieszanych z dwutygodniowego na co tydzień i również odpadów biodegradowalnych z zabudowy niezamieszkałej z comiesięcznej na cotygodniowej w okresie letnim i co dwutygodniowym w okresie zimowym, czyli tak jak w zabudowie mieszkalnej.
Lubinianie nie muszą się martwić o ewentualne zmiany miesięcznej opłaty w związku ze zwiększeniem częstotliwości kursów śmieciarek.
Opłaty zostają na tym samym poziomie.
Nadal więc opłata miesięczna będzie wynosić trzynaście pięćdziesiąt za osobę od gospodarstw deklarujących segregację oraz piętnaście złotych od niesegregujących.